Dzisiaj mglisty dzień, my jedziemy właśnie z Wiktorem do szkoły. Zobaczcie, co się stało na moim samochodzie. No. No i jedziemy, zaczynamy dzień. Woda znikła z drogi. Miejsca nie za dużo. Jak tam gotowy na dzisiaj? Tak. Dobra, teraz ja mogę wracać spokojnie do pracy. Dobra, idziemy do pracy. Ogólnie za 5 dni Arleta wraca, więc skończy się ta sielanka. No i działamy. I kiedy w Polsce jest już całkowicie pewnie po żniwach, zobaczcie, tutaj u nas normalnie jeszcze jest zboże nieskoszone. Pogoda nie sprzyja, z tym, że w tym tygodniu ma być taka pogoda, która prawdopodobnie umożliwi koszenie. Zobaczymy. Póki co dzisiaj dzień cały ma być taki zamglony, jakaś taka lekka mrzawka w ogóle teraz pada, albo to mgła osiada, nie wiem. No a od jutra już słońce i około 19, 20, tam 21 chyba najcieplejszy dzień. A więc praca na farmie to nie tylko kurczaki, to też obsługa piecy, które ogrzewają kurniki. Kiedyś zrobię wam takiego obszerniejszego vloga z całego dnia pracy. Ci, którzy są ze mną już od samego początku, widzieli te vlogi. Ja nagrałem ponad 100 vlogów z tego, jak tutaj pracuję na farmie, z tym, że musiałem te vlogi dać na prywatne właśnie z tego powodu, że mamy problemy po prostu z jakimiś różnymi aktywistami i po prostu nie chcemy, żeby ktoś te filmy widział. Dlatego tak dosyć szczątkowo pokazuję te wszystkie rzeczy na farmie. Tu akurat wieziemy na łyżce wióry, które będą użyte właśnie do ogrzewania kurników. To znaczy te wióry są używane do ogrzewania kurników, a akurat te wióry jadą do jakby domu szefa, a on ogrzewa dom i salę ślubną właśnie takimi wiórami. Ja właśnie muszę z nimi jechać około, nie wiem, 3-4 km, w ogóle 10 minut w jedną stronę. Robię takie dwa kursy dziennie, czasami jeden, czasami nie muszę w ogóle robić żadnego kursu. A tutaj po lewej i po prawej stronie właśnie jest nieskoszone zboże. Ale wracając do tematu, tak, to farma to nie tylko zajmowanie się kurczakami, w moim przypadku to też właśnie obsługa piecy, trzymanie ich w czystości, po prostu czyszczenie tych piecy, serwis, sprawdzanie po prostu codzienne, na początku dnia, na końcu dnia. Trzeba zawsze podsunąć te wióry, żeby po prostu piec mógł sobie pobrać te wióry. No ogólnie jest tego całkiem sporo. W tej chwili 60% tak naprawdę dnia spędzam właśnie na tej maszynie. Jak przyjechałem do Anglii, zero doświadczenia z takimi maszynami, kompletnie nic, tutaj wszystkiego się nauczyłem. No i jakoś jeżdżę Na razie póki co bezwypadkowo. Parę razy się zakopałem, ale to się nie liczy. Był w Anglii, ten wie, drogi bardzo kręte, bardzo wąskie, ciężko się jest wyminąć. Co jakiś czas są wysepki takie, które ułatwiają właśnie wyminięcie się z pojazdem. Tutaj mamy na przykład taką jedną. Tak więc trzeba być naprawdę bardzo ostrożnym. I wysypujemy. Tu też jest nieskoszone zboże. Zobaczmy, jak ono wygląda. Tak nie za bardzo już, nie? Czernieje jakby. I jedziemy. I dobra, czas na obiad, godzina 12. A to obiad na dziś, stek wołowy. Tak więc tak, stek wołowy jest takim najszybszym chyba w sumie obiadem, jaki mogę sobie zrobić. Tak naprawdę mam na to, no powiedzmy, pół godziny, z tym, że przeważnie przedłużam sobie tą przerwę do godziny i nikt nie ma nic przeciwko, tak więc myślę, że zwykle to godzina 45 minut. Przyrządzenie takiego steka to tak naprawdę może 15 minut, później zjedzenie, jakaś herbata, kawa i można sobie posiedzieć przed telewizorem jeszcze. Dzięki Wam, widzowie. 11 122. Przegapiłem je same jedynki w nocy, ale cieszę się bardzo. Dzięki za subskrypcję. O proszę, jak ładnie. Kurde, poszedłem na obiad. Wracam. A tu już bardzo ciepło. No i wracam do maszyny. Na resztę dnia zostało jakieś 2,5 godziny pracy, więc powinno zlecieć. Koniec. Czas iść do domu. Piękna pogoda. Dobra, jedziemy odebrać Wiktora. Godzina trzecia, tam chyba 10 po trzeciej jest. On o 3:30 jest wypuszczany, więc możemy śmiało po niego jechać. I plecak? <laughs> Podobało Ci się w szkole?
No.
No. Tu jest dzisiaj naprawdę pięknie. Dobra, dzisiaj Wam nagrałem taki krótki filmik. No oczywiście z wiadomych powodów nie mogę dalej tam pokazywać tego wszystkiego jakby na farmie, ale mi przekolorowało twarz. Nie mogę tego wszystkiego jakby pokazywać na farmie, ale chciałem mniej więcej zarysować, jak wygląda ten dzień i dlaczego ta praca właśnie jest dla mnie bardzo dobra i dlaczego tak się jej długo trzymam. O, już pomijając to, że mamy tutaj jakby darmowe lokum, dość dobrze chyba jednak płatną pracę, to ta praca daje mi przede wszystkim takie poczucie bezpieczeństwa. Teraz Arleta musiała wyjechać do Polski na blisko 2 tygodnie i jakby nie ma tutaj problemu z tym, żeby po prostu zmienić sobie godziny pracy. Jakby każdy to rozumie, pracodawca nie miał z tym najmniejszego problemu. Jakbym pracował w jakiejś fabryce, nie wiadomo jakby to było, więc ta praca jak najbardziej jest po prostu takim moim bezpieczeństwem. Dzisiaj też był taki troszeczkę łatwy dzień, to znaczy bardzo dużo pracy na JCB, a na JCB praca raczej należy do tych bardzo lekkich prac, więc no, nie namęczyłem się na pewno. I tak naprawdę z tych kilku godzin pracy może 3 były takimi godzinami, w ciągu których trzeba było pracować, trzeba było faktycznie coś robić. I oczywiście tak nie jest zawsze. My mamy mniej więcej w miesiącu 2 tygodnie, które są w miarę łatwe. I ten tydzień jeszcze calutki mamy bardzo, bardzo mało pracy. Tak naprawdę będziemy po prostu chodzić do pracy, no i będziemy oczywiście tam robić jakieś swoje codzienne rutyny, które będą zajmowały nam po 3 godziny prawdopodobnie dziennie. A w przyszłym tygodniu już się zaczyna troszeczkę większy Saigon. Mówiąc Saigon, co mam na myśli? Przede wszystkim tak, na tej farmie będzie wyłapywanie kurczaków, czyli to, co Wam kiedyś mówiłem wcześniej na filmach. Tu jest 45 tysięcy kurczaków w kurniku. Po 28 dniach wyłapują jakby pierwszą partię, czyli 15 tysięcy kurczaków. W tym samym czasie, kiedy będzie robione to, to oczywiście robi firma, ale trzeba przyjść do tych kurników, przygotować wszystko dla ekipy łapiącej i później wszystko ustawić z powrotem tak jak było, no bo jednak kurczaki zostały w kurniku. W tym samym czasie, po drugiej stronie drogi, gdzie mamy drugą farmę, będzie już takie ostateczne łapanie kurczaków. Tam wyłapywanie kurczaków mieliśmy już jakiś czas temu. No i teraz będzie ostateczne łapanie, czyli ktoś przychodzi, podnosi wodopoje, podnosi karmidła, podnosi wszystko do góry. No i później wpada ekipa i łapie po prostu wszystkie kurczaki. Zwykle wygląda to tak, że łapane są 2 kurniki w ciągu jednej nocy. My następnego dnia przychodzimy, musimy Wszystko przygotować pod to, żeby mogło JCB wjechać i po prostu wywalić ten gnój na tiry. Trzeba oczywiście też wlać kwas do linii z wodą i tak dalej, żeby to wszystko odkazić, żeby zabić się różnego rodzaju grzyby i tak dalej. No i później wpada firma, która myje te kurniki, ale to już jest dalszy proces, o którym Wam w którymś odcinku opowiem. Ale co chciałem przez to powiedzieć, czyli tak, teraz mieliśmy dwa bardzo łatwe tygodnie, znaczy będą 2 tygodnie, teraz się zaczyna ten drugi łatwy tydzień i w przyszłym tygodniu będzie już troszeczkę ciężej. Co znaczy ciężej? To znaczy to, że po prostu będzie tej pracy naprawdę zdecydowanie więcej i będziemy pracowali przez bite 8 godzin, tak więc nie jest tak zawsze jak teraz, że pracujemy po 3-4 godziny dziennie, w sensie mamy tyle godzin ciągłej pracy, bo w pracy oczywiście musimy być jednak swoje godziny, ale jakby co w niej robimy, to już jakby jest po prostu no jednak nasza sprawa. I oczywiście zdarzy się tak, że trzeba zostać dłużej, chociaż ja teraz nie będę mógł zostać dłużej, no bo jeszcze Wiktor jest, czyli o trzeciej kończę i koniec, ale zdarza się tak, że trzeba zostać dłużej. Ktoś w komentarzu pisał, że co za czubek, nie płacą mu nadgodzin i on tam dalej pracuje. No i tak, nie pracuje, prasuje, ale pamiętajmy o tym, że właśnie jest tutaj dosyć dużo wolności, w takim sensie, że czasami kończymy wcześniej, przerwy teoretycznie na papierze to pół godziny, my często siedzimy godzinę, czasami się zdarza dłużej, bo czasami jest tak, że mamy przerwę, mam przerwę w domku, później idę do biura i z chłopakami siedzę jeszcze półtorej godziny nawet w biurze. Ale później przychodzi ten tydzień, kiedy jest dużo pracy i wtedy pół godziny przerwy, nie dłużej, bo każdy chce się uwinąć, każdy chce zrobić swoje, nikt nie chce pójść do domu, dopóki praca nie została tak naprawdę wykonana. I zdecydowanie na tym etapie życia to jest praca po prostu dla mnie. Gdybym pracował w jakiejś dużej fabryce, korporacji, czymkolwiek, mogłoby być ciężej z taką elastycznością. Bo z zasady jest ogólnie tak, że im więcej ludzi pracuje w danym miejscu, tym mniej szef może Wam popuszczać, żeby po prostu reszta no nie zwariowała i nie chciała po prostu za dużo. Tu tak naprawdę pracują tylko 3 osoby, czyli 3 osoby są zatrudnione, z tym, że jeszcze szefostwo gdzieś nam tam pomaga, wspomaga nas w tym wszystkim i to powoduje, że jednak jesteśmy traktowani moim zdaniem w taki bardzo dobry sposób. Mają 3 pracowników, czyli starają się ich szanować jak to tylko możliwe. Oczywiście jest wiele rzeczy, których bym powiedział źle o tym miejscu, ale tak naprawdę jak sobie zrobimy taką rozpiskę plusów i minusów pracy tutaj, to jednak te plusy ważą zdecydowanie więcej niż minusy, dlatego ja jestem raczej zadowolony. Jakby to powiedzieć, czasu dla rodziny jest naprawdę sporo, bo jednak mogę przyjść na przerwę, zjeść sobie obiad z rodzinką, mogę ich zobaczyć przed pracą, mogę zobaczyć w trakcie pracy. Jeżeli coś Arleta potrzebowała, papugi moje się odzywają, jeżeli coś Arleta potrzebuje, czasami, nie wiem, gdzieś wywaliło korki, czy coś się stało, ja sobie po prostu mogę przyjść tutaj do domu I po prostu jej ewentualnie pomóc. Gdybym pracował gdzieś indziej, pewnie nie byłoby to możliwe po prostu. Tak więc dlatego ja znoszę całkiem sporą, dużą liczbę, muszę przyznać dużą liczbę minusów, które tutaj są, ale mówię, te plusy ważą o wiele więcej, dlatego jeszcze zostaniemy tutaj pewnie przez jakiś czas. Tak jak mówiłem na początku, jak dostałem tą pracę, to myślałem, że chwyciłem Boga za nogi. No ale wiecie, to jeszcze, to nie to, to nie to. Chciałbym jednak żyć troszeczkę inaczej. Jest dobrze, ale czas na zmiany nadchodzi. Ja kończę ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobał. Subskrybujcie kanał, zostawcie w komentarzu coś w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia, cześć.
I got a call from my friend saying the concert got rained out.